Odcinek sto sześćdziesiąt sześć. Architektura kontroli. Epstein i Wielki Reset. Akta dwa tysiące dwudziesty szósty. Myślisz, że świat zatrzymał się w dwa tysiące dwudziestym roku przez przypadek? Myślisz, że twoja wolność znika przez zbieg okoliczności? Prawda z akt ujawnionych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jest znacznie bardziej popieprzona niż sądzisz. Dron w bio. To nie był przypadek, to była architektura. Większość widzi w Epsteinie tylko przestępcę z prywatnej wyspy. Ale to wierzchołek góry lodowej. Epstein był kluczowym łącznikiem i architektem sieci dla ludzi, którzy dziś w Davos projektują twoją przyszłość. Wielki Reset nie narodził się w pandemii. Był budowany przez dekady w prywatnych odrzutowcach i na zamkniętych spotkaniach elit, gdzie Epstein trzymał sznurki. Zrozum strukturę tej gry. Epstein budował mosty między wielką polityką, najbogatszymi miliarderami i radykalną nauką. Finansował genetykę, sztuczną inteligencję i wirusologię na M I T czy Harvardzie. Po co skazańcowi dostęp do najnowocześniejszych laboratoriów świata? Bo on nie gromadził tylko haków na polityków. On kupował udziały w przyszłości. Inwestował w technologie, które dziś pozwalają na totalną cyfrową kontrolę społeczeństwa. I tu pojawia się fakt, który otwiera oczy czujnym. Jeffrey Epstein zmarł dziesiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pół roku przed pandemią, rok przed globalnymi lockdownami. Oficjalnie samobójstwo, choć nikt w to nie wierzy. Dlaczego zniknął właśnie wtedy? Bo wiedział zbyt dużo o systemie, który miał zostać odpalony. Zostawił po sobie strukturę lojalnościową. Jeśli masz wpływowych ludzi w garści, jeśli masz ich D N A i dowody na ich najmroczniejsze czyny, możesz zmusić ich do wszystkiego. Możesz sprawić, że rządy całego świata w jednym tygodniu wprowadzą identyczne restrykcje. Możesz zmusić liderów do promowania wielkiego resetu i nowej normalności, w której nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Epstein był obsesyjnie zafascynowany transhumanizmem i monitorowaniem kodu genetycznego. Marzył o totalnym nadzorze biologicznym. Czy to przypadek, że technologie, które finansował, stały się fundamentem narzędzi kontroli w dwa tysiące dwudziestym roku? Cyfrowe paszporty, śledzenie biometryczne, modyfikacje, M R N A – to wszystko było w jego sferze zainteresowań na długo przed pandemią. Dziś, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, zestawiając listy gości z wysp z listami prelegentów z Davos, widzimy te same nazwiska. To ten sam klub. Epstein zmarł w Starym Świecie, ale jego dziedzictwo kontroli właśnie domyka system. On był narzędziem, które przygotowało grunt pod wielki reset. Pytanie brzmi, kto przejął jego czarną księgę i pociąga za sznurki metodami szantażu? To nie są teorie spiskowe, to faktografia układu, który decyduje o twoim życiu. Zostań czujny, bo prawda jest mroczniejsza, niż pozwalają nam mówić.
Dobry pomysł, Bing. Będzie trzeba pomieszać nowym pionem. O, oj, Bing! Oj, przepraszam. O, już wiem, jest tam. Poproś Flopa, żeby odkręcił.